Iwo Dymnicki, kameralnie.com się kłania. Mając w ręku notesik i długopis, postanowiliśmy zrobić takie szybkie przeliczenie tego, co nam zostało na mieście. Przy czym uwaga, zaznaczam, że to przeliczenie będzie dotyczyło tylko lokali, które posiadają dance floor, ponieważ pubów takich jak Ministerstwo, no mamy sporo. I teraz tak, jedziemy od lewej. Mamy Queen, czyli zaznaczam sobie jedną kreseczkę. Uwaga, zaznaczyłem kreseczkę. Następnie lecimy w prawo w stronę centrum. No i tak, Labiryntu już nie ma. Klinika Pub Reanimacja, czyli reanimacja, to mamy drugie miejsce. Dekadę jak najbardziej. Arytmii już nie ma od ho, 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 także tam jest Ragnarok, ale nie grają, więc no trudno. Na ZWM-ie, czyli na naszej starówce, nie mamy nic. Dobrze, ale mamy Sepie. I teraz Sepie, uwaga, zaznaczam jako jeden lokal, który ma niby dwa dancefloory. Góra, dół, tak to policzę. Chociaż może ktoś mi oczywiście zarzucić, że nie. Mam nadzieję, że nie. Potem tak, Klimat, no to policzymy nowy klub też jako dwa. Pomarańcza, no dwa, bo dwa, no bo sala i lewa, prawa. Znaczy Rose i główna, tak, bo inaczej tego się nie nazwiemy. Potem tak, All Stars, czyli jeden, zaczyna się zagęszczać. To Be Club, czyli dół Magnum, czyli jeden. Jedynka, no ale jedynka raz gra, raz nie gra, więc w sumie no, obsługa nie wiedziała, kto tam gra, więc chyba sobie odpuścimy. Fahrenheit też sobie odpuścimy. Suzette pod naleśnikarem się nie otworzyło, więc też sobie odpuścimy. No i właściwie zaczęło mi się coś tu kończyć, tak? I teraz tak, lecę wzrokiem szybciutko, czy gdzie coś mi zostało po bokach? Nie zostało, czyli tak, liczymy. Kluby, które mają osobny dance floor. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. No to mam pięć klubów. Niby Opium czasami coś gra, ale też rzadko i nie zawsze, więc w sumie nie liczę go. Czyli mam pięć lokali z dancefloorem i lokali, który ma podwójny dance floor albo w jakiś sposób jest podzielony, ale jest bardzo blisko, mam raz, dwa, trzy. No czyli jakby na to nie patrzeć, czyli mam 5 plus 3, 180 tysięcy mieszkańców. No więc jeżeli tych ludzi nie ma w miejscach, gdzie się da tańczyć, to znaczy, że są w pubach. A mamy poniedziałek, wtorek, środę. Nie, kurczę, no przecież chyba bielskie życie klubowe zaczyna się dopiero w środę, a mamy wtorek. No to powiem wam tak, nie wiem, gdzie wy jesteście, ale zacznijcie nadrabiać, bo za chwilę nam nic nie zostanie. Do zobaczenia.